Ahoj!
Ahoy!
Polish Television National. Are you?
Texas.
Home city?
Oh, Houston.
Hiszpan?
Houston.
USA.
USA, Americano.
Yes, American.
Americano, Biden, no, no mir. Oni tylko war, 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 war.
Yeah. Yeah.
Ostrożnie. Americano.
Biden no good. <laughs>
A Poland, Sławomir.
God bless you.
Sławomir, ja. Gdańsk, Poland. Welcome Gdańsk. No widzicie, tutaj różne narodowości, tutaj na górę Kriżowiec idą z różańcami. Ludzie się idą modlić, zobaczyć tam miejsce objawień, gdzie MIRJANA jutro też będzie miała objawienie. I my tu siedzimy i filmujemy tych wszystkich. Ahoj!
Ja odem kod nje dva put mjesečno.
Americano?
To bude. Malo popravimo nos. I to mi je jedva.
No i tutaj widać Medjugorje. Medjugorje to wygląda tak. Tutaj, proszę Państwa, no tutaj byliśmy na mszy w kościele. No nie widzę tego kościoła, gdzieś tutaj daleko stąd, ale wieżyczki powinno być widać. Nie wiem, czyżby go budynki zasłoniły. W każdym razie tam gdzieś ten kościół musi być. Może wy go widzicie, a ja go nie widzę. Ahoj! Americano?
No.
No, a jak? City? You city?
Fresh.
Jak?
From here.
Here?
Mm-hmm.
A, Polako. Poland.
Hvala.
A, ahoj! Pirate. A wy skąd?
Wisconsin.
Jak?
Oh, Chicago.
Chicago, Americano. Biden kaput. To tylko Biden, war, war, war.
Exactly.
Durno.
Exactly.
No pax, no pax. Montana. Montana?
No.
American.
Yes.
Yeah, good morning.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
A po polsku mówisz? Skąd po polsku mówisz? Little? A ja, Sławomir, ja Military Marine, Poland. Admiral.
Yes.
Jest. I co tu robisz? Co tu jesteś?
Okay.
Byłeś tam u góry?
Yeah.
A tomorrow będzie się działo. Tomorrow.
Okay.
Bye bye.
Bye.
David.
Yes.
Ahoj.
Ahoy.
Pirates.
Huh?
Corsario.
Corsario.
O.
Hi.
Gdańsk, Poland. Poland.
Oh, Gdańsk.
O.
Da.
My port. No, byłem tutaj dzisiaj w kościele. Na mszy. No dobra. A you home city? You home city. Home.
Oh, Syracuse, New York.
New York. New York taki. Duży, duży, duży.
No.
No.
<laughs> Big,
Small.
No, no New York City.
Big home? No.
No New York City. It's 3 hours from New York City, so.
Okej. No, dobrze.
Small.
I good.
Yeah, dobrze.
Super.
Okay, zostańcie z Bogiem.
Zostańcie z... O, no bardzo dobrze po polsku mówisz. Dobrze mówisz, dobrze mówisz.
No masz.
A może ty jesteś ksiądz? Nie? Nie jesteś ksiądz. Ksiądz, no ten co tu ma pod szyją, biało.
Oh, okay.
Jesteś?
Oh, sorry.
Ksiądz?
Oh, yeah, ojciec.
Ojciec, a zakon. Zakon? Czyli ojciec, ja też jestem Salus Populi.
Soy Franciscano.
Nie, ja jestem Polak, Brygidan. Święta Brygida w Polsce jest taki zakon.
Zakony?
Tak, zakon to jest tam, gdzie no, chodzą takie siostry.
Oh.
Zakon.
Yeah, my habit.
Habit, no habit, no habit, a ty też habit.
Yeah.
Ty też habit.
In the hotel.
<laughs> Tak, ale habit, ja no habit, ale jest three zakon.
<laughs>
Jest to Święta Brygida szwedzka, Szweden. Jest taki zakon, że woman, a ja men.
Oh, yeah.
Amen. Ale Amerykan też jest Santa Brygida. Santa Brygida w Amerykan jest. Poszukaj.
Oh, okay.
O, musisz poszukać.
Okay.
Poszukasz, to znajdziesz. Ahoj.
Okay.
Z Bogiem. Z Panem Bogiem. Spokoju życzymy. Miru, miru. Nam всemu miru. My Słowianie. No tak dogadałem z Amerykanem. Jak widać można. Okazuje się, że zakonnik amerykański nosi habit. Dziękuję. Sławomir Ziembiński, a tutaj jeden na bosaka lata. Halo? No i no. Buty. <laughs> Bez butów. Ciężko bez butów. No ale kamienie są niebezpieczne. Dziękuję. Porozmawialiśmy trochę z obcokrajowcami. Jak widać można. Ten na dole byli Włosi nawet. No. Czerwony Korsarz, Sławomir Ziembiński z Medjugorje dla Was. Wchodzimy na górę Kriżowiec właśnie. Tamtędy się idzie. O, no ciężka droga, czeka mnie, ale wejdziemy.